Gra terenowa Poznaj zabytki Zagwiździa. Dzisiaj, jak już wcześniej Państwu mówiłam, jestem pracownikiem Urzędu Gminy w Murowie i z błogosławieństwem realizatorów, a to młodzież gimnazjalna z Sołectwa Zagwiździa, przybyłam tutaj, aby zaprezentować Państwu grę terenową, która dzisiaj właściwie już funkcjonuje jako taki produkt lokalny. I tak, Gmina Murów, Sołectwo Zagwiździe. To jest właśnie sołectwo, gdzie ta gra została skoncepcjonowana. Wspominano wcześniej o wyróżnikach. Wyróżniki wiodące naszego sołectwa tutaj to właśnie kompleks zabytkowej huty żelaza. Do tego należąca kuźnia, w której dzięki projektowi unijnemu mogliśmy utworzyć salę biesiadną. I obok właśnie tutaj w tym budynku mamy regionalną salę muzealną, gdzie prezentujemy eksponaty mieszkańców i eksponaty powiązane z przemysłem hutniczym naszego regionu. Dodatkowo mamy fajny zabytkowy kościół pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa i mowa tutaj też była o wyróżnikach takich uzupełniających, wspomagających, a nim jest ogród botaniczny. Tutaj jest rododendron, właściwie jedna część tego ogrodu, ale to jest przyparafialny ogród botaniczny i jeszcze na końcu to jest zalew retencyjny, który wcześniej był takim kołem napędowym całego tego przemysłu hutniczego. I do czego zmierzam? Jest dużo fajnych zasobów u nas i szukaliśmy sposobu, właściwie ci młodzi ludzie, gimnazjaliści szukali sposobu, jak te zasoby udostępnić. I skoncepcjonowali poprzez pracę przez całe lato w 2011 roku grę terenową. Ta gra terenowa no, jest fantastycznym sposobem na aktywne spędzanie czasu na wolnym powietrzu. Przedstawia ona właśnie najcenniejsze zasoby, które mamy pod względem historyczno-kulturowym, jak i walory przyrodnicze. Ten wspomniany ogród botaniczny jest jednym z wiodących właśnie takich elementów tej gry terenowej. Celem tej całej gry terenowej jest przybliżenie uczestnikom gry wydarzeń, miejsc i ludzi, którzy właśnie mieli istotny wpływ na rozwój tego sołectwa. Ta gra przystosowana jest na dzień dzisiejszy i dla całych grup zorganizowanych, także jeżeli cała wycieczka chce do nas przyjechać, bez problemu organizujemy przewodników, a najczęściej jest to sołtys, jest to nasz radny, po prostu cała grupa ludzi mobilizuje się i oczywiście realizatorzy, czyli ta młodzież zwalniana jest wtedy ze szkoły, ma specjalną wyprawkę od wójta i przychodzi na miejsce i funguje tutaj jako, ta cała grupa jest wtedy sędziami i po prostu w danym miejscu i o danym czasie tą grę przeprowadza.
Teraz tak, cała koncepcja gry opiera się właśnie na 8 punktach kontrolnych. 8 punktów kontrolnych to 8 zabytków właśnie cennych naszej miejscowości. I według tych punktów kontrolnych, według wylosowanego scenariusza, dana grupa uczestnicząca podczas tej gry zwiedza dane punkty i według wylosowanego tego scenariusza odpowiada też na dwa pytania z danego punktu kontrolnego. Jedno pytanie jest natury czysto technicznej, czyli faktycznie jest się na przykład na śluzie, na tamie i trzeba określić, ile tam jest elementów tej tamy. A druga wynika już z opisu danego punktu kontrolnego i po prostu trzeba przeczytać ze zrozumieniem, ażeby wiedzieć, o co chodzi. I teraz tak, tutaj obrazowo jak wygląda właśnie mapa i jak usytuowane są właśnie te punkty kontrolne. Tutaj mamy pierwszy punkt, to jest właśnie śluza kanału hutniczego. Ona łączy zalew, ten duży zalew retencyjny z kanałami hutniczymi, które po pierwsze idą tutaj do odlewni żeliwa, a później dalej do całego tego tutaj obiektu zabytkowej huty żelaza, bo właśnie tak to było takie koło napędowe właściwie całego tego przemysłu. I tym samym ta śluza i ten zbiornik retencyjny też nawadniał tutaj ogród botaniczny. Tutaj on jest, gdzie jego elementy są ukazane. Także uczestnicy wędrują tutaj od śluzy poprzez odlewnię do kościoła, który jest świetnie wyremontowany, jeżeli chodzi o jego zewnętrzne elementy. I są plany też, żeby wewnętrznie go teraz fajnie wyremontować, zakonserwować. I dalej dążymy do ogrodu botanicznego, gdzie mamy wzgórze Świętego Rocha. Bardzo ciekawa historia związana z nim, ale to Państwo wszystko dowiedzą się, jeżeli będą na miejscu. Ja nie będę teraz zdradzać tutaj żadnych szczegółów. Dalej idziemy do Czakramu. Też takie magiczne miejsce, owiane pewną legendą. I tak jak mówię, wszystko na miejscu. I dalej wjedziemy tutaj trasą poprzez taką fajną drogę, która prowadzi z ogrodu botanicznego wprost do mostu armatniego. Z niego dążymy do sali muzealnej i kończymy całą grę terenową w kuźni. Także fajne zasoby i naprawdę bardzo dobry sposób, ażeby na przykład całą rodziną wybrać się na rowery, przyjechać do nas do wioski i spędzić całe popołudnie właśnie na rozgrywce. Teraz tak, gdzie jesteśmy dalej? A, jak w ogóle doszło do tego, że ta gra powstała? Od pewnego czasu mieszkańcy tego sołectwa mają zamiar utworzenia parku kulturowego, o którym dzisiaj też już tutaj słyszeliśmy. Ten park kulturowy miałby być pod hasłem przewodnim Zagwiździe z zabytkiem stoi. A w dalszych krokach, jak doszło do gry, właściwie w ramach konkursu Graj w Dziedzictwo, który zorganizowany został przez Centrum Edukacji Obywatelskiej i też przez Narodowy Instytut Dziedzictwa, Młodzież, o której mówię cały czas, przystąpiła właśnie do prac związanych z koncepcją gry edukacyjnej Kamienie Milowe. To był rok 2011. Także przez całe lato ksiądz naszej parafii zagwiździańskiej udostępnił swoją plebanię, gdzie cały sztab organizacyjny pracował przez całe 2 miesiące i na końcu wygenerował właśnie tą koncepcję tej gry. Opieka była tutaj właśnie ze strony i proboszcza, który jako doktor nauk historycznych posłużył naprawdę dobrą radą tym młodym ludziom, a także wsparcie było też ze strony przedstawiciela lidera programu Odnowy Wsi. Jest to pan Hubert, który na pewno by mnie dzisiaj tutaj zatłukł, gdybym powiedziała jeszcze, jak się nazwisko jego jest, bo jest to człowiek bardzo skromny, ale jemu właśnie ta młodzież dużo zawdzięcza i ogólnie to całe sołectwo dużo zawdzięcza. Jest bardzo, bardzo aktywny społecznik, także bez niego no, dużo by się nie odbyło w tym sołectwie. Dalej też Rada Parafialna dużo pomagała, Rada Sołecka, wójt gminy Murów też był na miejscu i pozytywnie wyraził się nad tymi pracami tej młodzieży, także i mamy też tutaj przedstawiciela, jeszcze ujęłam, lokalnej prasy, był to pan, który sporządzał nas taką lokalną gazetkę i obrazował teraz, jak te prace wyglądały. No tutaj cały ten sztab, głównie było to 6 uczniów gimnazjum. Oni od początku do końca non-stop pracowali, a tak poza tym dochodziło jeszcze tak grupa takich 6 osób, które jeszcze dopomagały. I teraz dalej w terenie, jak to wyglądały, to jest właśnie to wzgórze Świętego Rocha. Tu już przygotowano scenariusze i teksty opisowe tej gry. I tak, kiedy doszło do premiery? Właśnie jeżeli brało się wówczas udział w tym konkursie organizowanym przez Centrum Edukacji Obywatelskiej i Narodowego Instytutu Dziedzictwa, ta gra edukacyjna Kamienie Milowe, wtedy też sugerowano, żeby najlepiej tą grę terenową zorganizować, zaprezentować społeczeństwu podczas obchodów Europejskich Dni Dziedzictwa. I tak też zrobiono. W ramach właśnie tych Dni Dziedzictwa zorganizowano również dożynki wiejskie i uroczyście otwarto również wyremontowaną kuźnię, która funguje na dzień dzisiejszy jako sala biesiadna w naszym sołectwie. Podczas tej premiery do gry przystąpiło 8 drużyn z terenu naszej gminy. Były to reprezentacje naszych sołectw. Za każdym razem były to grupy trzyosobowe młodzieży z dorosłym opiekunem. Później ta dwunastka gimnazjalistów, którzy od początku pracowali przy tej grze, pełniła rolę tutaj sędziów merytorycznych i technicznych, a komisja konkursowa składała się w tym dniu z etnografa Muzeum Wsi Opolskiej, z pracownika Urzędu Gminy, Oraz jednego z przedstawicieli nieformalna grupa na rzecz odnowy ogrodu botanicznego. O. I tak, pytano nas tutaj, czym realizatorzy projektu byli zaskoczeni. No, byli zaskoczeni sami młodzi ludzie tutaj faktami historii. Po prostu nie mieli zielonego pojęcia o tym, jak bogata historia jest naszego sołectwa. Dowiedzieli się właśnie w trakcie, kiedy zaczęli czytać, zaczęli brać pod uwagę księgi parafialne, jakieś zapiski stare, ale głównym elementem i ważnym elementem było tutaj zaangażowanie ze strony opów i omów. <laughs> Właśnie z tymi opami i omami dużo rozmawiano. Oni są po części potomkami rodzin, które od 300 lat i dłużej po prostu już od początku założenia tej osady, tej kolonii przy tym przemyśle hutniczym mieszkali i te zasoby informacji z generacji na generację podawali. Także no, był to efekt taki edukacyjny, że no, nie można tego zmierzyć po prostu, jak daleko to zaszło. I tak, sama premiera teraz obrazowo. Tak to wówczas wyglądało. Tutaj mamy element naszej sali biesiadnej. Tutaj cała grupa tych drużyn. Tu właśnie losowano wówczas scenariusze. Tu mamy naszego pana Huberta, naszego pana proboszcza, naszych urzędników. No, a tak to wszystko z mieszkańcy naszego sołectwa, naszej gminy i sołectwa też z gminy Łubniany. Idziemy dalej. Tak wyglądały już kolejne punkty kontrolne, gdzie właśnie młodzież wraz z opiekunami odpowiadała na pytania. Tutaj mamy moment, kiedy opracowano właśnie te karty startowe z odpowiedziami. I dalej tak wyglądał też wtedy punkt kontrolny. Taka była tablica. To była premiera. Ewaluacja, jak dalej gra się rozwijała. Jeszcze na moment tej premiery młodzież przygotowała również tą grę w formie gry planszowej. Taki pierwszy prototyp został utworzony. Wtedy właśnie, gdyby była zła pogoda, wówczas w sali biesiadnej odbyłaby się taka gra planszowa. Co nam się nie udało zrealizować, czy właśnie tym dzieciom nie udało się do dzisiaj zrealizować, to wydania właśnie takiej profesjonalnej wersji tej gry planszowej. A takie były zamiary. Na razie jeszcze te zamiary mają, więc no, myślę, że drogą samorządową spróbujemy ich wesprzeć finansowo, żeby mogli to w końcu zrobić. I tak, już po tej premierze, kiedy zweryfikowano tutaj wartość tej gry, że naprawdę fantastyczny sposób na udostępnianie naszych zasobów, Wówczas w tych 8 punktach kontrolnych całej miejscowości usytuowano już stałe tablice opisowe. Zaraz pokażę na zdjęciu, jak to też wygląda. A ja od momentu, kiedy pracuję w tym urzędzie, no zachęcam młodzież, żeby utworzyła taką drugą wersję, edycję właściwie tej gry, która obejmuje swoim zasięgiem już całą gminę Murów. Wtedy naprawdę, bo nie mamy tylko w tym sołectwie fantastyczne zasoby, ale też w pozostałej części naszej gminy, także no, byłby to też dobry pomysł, ażeby przyciągnąć turystów i uzmysłowić reszcie też sąsiadujących gmin, jakie zasoby nasza gmina ma i może w przyszłości też zachęcić ich do podobnych projektów. Tak właśnie wygląda taka stała tablica już punktu kontrolnego. Cały opis jest na niej tutaj udostępniony, także ona jest non-stop na swoim miejscu, a gra w swojej istocie no, może być cały czas rozgrywana, nie musi być tutaj jakiś, może być grupa zorganizowana, kiedy my udostępniamy przewodników, sędziów, ale może być też indywidualnie o każdym czasie rozegrana, także możliwości tutaj są niezmierne. Tak, promocja. Promocja z naszej strony. No, sama gra sama w sobie już stanowi promocję terenów naszej gminy, a my jako samorząd grę rozgrywamy na wszelkiego rodzaju imprezach społeczno-kulturowych. Także w tym roku organizowany razem z Wojewódzkim Urzędem Ochrony Zabytków Międzynarodowe Dni Ochrony Zabytków też rozegrywano wówczas grę terenową, nawet widzę tutaj parę uczestników tej gry, a tak poza tym podczas wszystkich wycieczek szkolnych, młodzieżowych, jak i zarówno z naszej gminy partnerskiej w Niemczech, to gmina Vallendar, dla której przygotowana jest, no nie tylko dla nich, ale ogólnie przygotowana jest wersja też w języku niemieckim i ostatnio gościliśmy też i wycieczkę z pracowników z Czech Wschodnich, z Hradec Králové. Także gra jest też sposobem na udostępnianie tych zasobów dla delegacji i wizyt studyjnych. Druga forma promocji. Ta gra terenowa jest główną atrakcją pakietu turystycznego, który na targach Agro Travel w Kielcach w tym roku została wypromowana i w ogólno właśnie krajowym tym konkursie zyskała też trzecie miejsce, także zyskała uznanie tutaj już w całym kraju. Ogólnie tą grę też teraz podczas prac aglomeracji opolskiej też została ona ujęta też w propozycjach pobytów turystycznych, także z naszej strony samorządowej jak najbardziej ją promujemy, udostępniamy i Jeżeli ktoś z Państwa jest zainteresowany też relacją, jak ta gra została przygotowana i jak odbyła się jej premiera, tutaj jest też link, to znaczy na stronie prezi.com można cały ten przebieg zobaczyć za pomocą takiej multimedialnej prezentacji, którą te dzieci same jeszcze zrobiły na koniec swoich prac. Teraz tak, to właśnie w obrazach, jak wówczas przykładowe te rozgrywki wyglądają. Tutaj mamy uczestników na śluzie tego kanału hutniczego. Tutaj grupa z naszym panem sołtysem z Zagwiździa. Dalej tu już widzimy panoramę z kościołem i tutaj jest też tył ogrodu botanicznego. Ta grupa uczestników właśnie dąży do mostu armatniego. Tutaj mamy wycieczkę z Hradec Králové na wzgórzu Świętego Rocha. Tutaj jest cała wycieczka właściwie tych pracowników z Hradec Králové i studentów z Wrocławia, też Wydziału Archeologii. A tutaj mamy właśnie grupę tych młodych ludzi, która od początku do końca nad tą grą tutaj czuwa i ją w ogóle stworzyła. O, tutaj jeszcze wizyta studyjna z ubiegłego tygodnia ze Stowarzyszenia LGD Dobra Widawa spod Wrocławia. Tutaj jest właśnie jeden z punktów w ogrodzie botanicznym. To nasza plebania i ten przyparafialny kawałek tego przyparafialnego ogrodu botanicznego. I teraz przechodzę już do końca właściwie. Za każdym razem, jeżeli dana grupa czy też uczestnik gry pozytywnie rozegra tą grę, czyli warunkiem tutaj uzyskania takiego certyfikatu jest 12 dobrych odpowiedzi z 16 wylosowanych, uzyskuje taki certyfikat na życzenie, także też o tym dzieci pomyślały, a znowu sami realizatorzy tej gry, te dzieci zostały też uhonorowane ze strony Narodowego Instytutu Dziedzictwa i dzisiaj mają miano strażników dziedzictwa kulturowego, a sama gra uzyskała również pierwsze miejsce w konkursie Piękna Wieś Opolska w kategorii Najlepszy projekt Odnowy Wsi w 2012, a jeszcze dodatkowo została uhonorowana też przez Narodowy Instytut Dziedzictwa w ramach Europejskich Dni Dziedzictwa w 2011 roku jako najlepsza gra terenowa w Polsce. I to wszystko. <laughs> Dziękuję Państwu za uwagę.